Skarby ze złomu, kolejna odsłona. Byłem tylko na moment po to, żeby kupić kawałek jakiejś długiej śruby. Sztuk 3. No, znalazłem takie nóżki od jakiegoś regału przemysłowego. Z tym, że te mi to wyglądają na nierdzewę, zwłaszcza jeśli chodzi o śrubę i nakrętki. A to już jest zwykła stal, tylko że kadmowana. Cewka do elektrozaworu, do wielozaworu akurat od LPG. Ten oto fajny silnik z przekładnią 0,4 kW, przekładnia 1 do 16. Do tego był łańcuch w zestawie. Fajny, bo z dwoma spinkami i z taką przejściówką. No, silnik produkcji japońskiej. Silnik jak to silnik na złomie zazwyczaj jest wyceniano troszeczkę inaczej niż zwykły złom stalowy. Czyli ta cena oscyluje w okolicach 100 zł za 1 kW mocy, ponieważ ten silnik ma moc 0,4 kW, a przekładnia i kabel zostało potraktowane jako, jakby, że tak powiem, pakiet do silnika, to też cena tego silnika z przekładnią wynosiła 40 zł. No, ja wyceniam jego wartość na 2,5 stówy, bo to jest japoński silnik z przekładnią, jeszcze komuś może posłużyć. Natomiast szukałem przekładni kątowej ślimakowej i taką też znalazłem tutaj, która została potraktowana jako złom, a nie jako aluminium, więc sporo jeszcze nowych profili było. Podejrzewam, że to są resztki po jakiejś hurtowni. To, co uważałem, że mi się może przydać, to po prostu zabrałem. No i efekt taki, że ta przekładnia plus te profile, plus jakieś takie drobne śmieci i ten łańcuch, ważyło to 40 kg, czyli 60 zł. Plus ten silnik z przekładnią 4 dychy, czyli razem stuwa za ten cały zestaw. No, jak szukałem takiej przekładni kątowej, nie jestem pewien z tabliczki znamionowej, jakie ona ma przełożenie. Wydaje mi się, że to jest 1 do 20. Ale mogę się mylić. Muszę sobie zobaczyć w necie, co to za cudo. Chociażby na stronie producenta. Tutaj był jakiś silnik, ale tą flanszę można pewnie zdemontować. No i praktycznie już jest napęd do trackera. Bo do tego dołączę silnik od wycieraczek plus tą przekładnię i to już mi wystarczy, żeby napędzić łańcuch. Ten, który pokazywałem wcześniej. I ta zębatka nowa, którą kupiłem tutaj na tą ośkę w miarę powinna pasować. No może jakieś tam nieduża praca tokarska będzie do tego potrzebna. No ale z tych profili jestem bardzo zadowolona, bo większość ma prawie metr lub lekko powyżej. No i wiadomo, każdy wie, ile takie profile kosztują nowe w sklepie, a tutaj były po złoty 50 za kilogram. Także taka dosłownie wyprawa, która trwała 20 minut, tylko po 4 śruby, okazała się, że tak powiem, bardzo owocna.
Jutro chyba tam skoczę, bo było więcej tych silników. Te kolejne miały większą moc i tak jak prześledziłem ceny na używie, takich jakichś no zwykłych, mocno łopatologicznych, są dosyć wysokie i tak korci mnie, żeby kupić jeszcze kolejne trzy takie silniki, które mają 0,75 kW i przełożenia tam były 1 do 60, 1 do 100. Na identyczną zębatkę, tylko że były troszkę inne średnice. Jeden miał mniejszą, a drugi miał większą średnicę tej zębatki. No jeszcze to przemyślę, ale chyba wynalazłem jeszcze taki silnik z przekładnią produkcji japońskiej 0,75 kW, przekładnia 1 do 60, silnik ma 1440 obrotów na minutę. No to mi wychodzi, że będzie ta zębatka się obracała około 25 razy na minutę, czyli delikatnie powyżej dwóch obrotów, przepraszam, poniżej dwóch obrotów na sekundę. No to akurat, no, żeby coś takiego, coś stworzyć z tego, to może być. Jest do tego fajna płyta, tutaj z napinaczem łańcucha, bo to akurat ktoś ten silnik odwrotnie przykręcił. Tu jest notatka, że silnik został zdemontowany i że brakuje zasilania, ale mam nadzieję, że nie brakuje tego zasilania w silniku. Zaraz go sprawdzę, ale zaryzykowałem. Zawsze mogę go wymienić na inny. No ten mi się wydawał optymalny, bo był jeszcze jeden, który miał przełożenie 1 do 100. No ale to już byłyby dosyć powolne obroty, żeby coś z tego stworzyć. Także taka ciekawostka. No wydaje mi się, że już mam wystarczającą ilość profili, żeby zrobić płytę do mocowania paneli, do mocowania 9 paneli. Więc głównie co potrzebuję, to 6 profili o długości około 305-308 cm. No i plus jeszcze, żeby to pospinać, żeby z tego była jedna płaszczyzna. Także ten regał jak potnę na kawałki, to w zupełności mi wystarczy. No ten regał nie jest taki idealny, ktoś go kombinował, już widzę, że przebudowywał. Już był delikatnie przekonstruowany. Tutaj jest dużo różnych innych profili. Mnie interesuje ten profil, to jest chyba 3 na 3 cm. Taki dokładnie jak udało mi się wykorzystać też z tych pleców od stołu montażowego. Podejrzewam, że to jest z tej samej fabryki. Ten złom jest blisko LG. No i tam jadą na bogato, także jak coś nie jest potrzebne, to po prostu idzie na złom. Także dużo różnych ciekawych rzeczy można tam wydobyć. Szkoda mi pociąć tego stołu, tym bardziej, że ktoś zamocował do niego kółka. Te kółka nie są jakieś super, super mocne, no, ale myślę, że ktoś tam Do jakichś niezbyt dużych obciążeń to spokojnie zda egzamin. No na razie tego nie będę ciął. Na razie pokawałkuję ten regał i zobaczę, czy ta ilość będzie wystarczająca. Jeżeli tak, to może to wykorzystam, a jeżeli nie, no to się zastanowię, czy by tego nie pociąć. Oczywiście tamten stół, który w poprzednim odcinku pokazywałem, który miał na blacie szybę, no sam stół jako stół wykorzystam jako stół, natomiast tylko plecy potnę z niego, no bo te plecy nie będą potrzebne do stołu mi przynajmniej, a do trackera już bardziej, bo tam jest dosyć duża powierzchnia tej konstrukcji. Kółka są przemocarne, mają blokadę tutaj skrętu, akurat na takiej zębatce są zrealizowane. Jest to blokada, naprawdę fajna sprawa. Dwa są hamowane, a dwa są skrętne, ale z możliwością zablokowania tego skrętu. No są naprawdę, naprawdę solidne. Widziałem kiedyś takie kółka z opisem, że można je obciążyć 250 kg. No i przypuszczam, że tak może być, bo to łożysko wygląda bardzo, bardzo solidnie. Także myślę, że te kółka są warte więcej niż cały ten regał. Zestaw tych dwóch elementów ważył ważył 150 kg i kosztował 225 zł. No, dużo i niedużo. No, szczerze mówiąc, to nawet gdybym kupił nowe profile za dużo więcej kasy, to musiałbym je malować. A te są przynajmniej zabezpieczone już. No wiadomo, jakiś tam kolor trzeba rzucić, bo coś tam jest na podkładem tlenkowym pomalowane brązowym, reszta jest niebieska. No ale już jest coś, jakaś baza. No nie jest to zwykła skorodowana stal, która gdzieś tam leżała pod wiatą w hurtowni. Więc tak pracuje silnik podłączony pod jedną fazę. Za pomocą takiej prowizorki przez kondensator. I tak sobie działa. Nie ma przebicia na obudowę. Wszystko jest ok. Także sobotę uważam za owocną. A jeszcze nie ma końca tego dnia. Także pewnie dzisiaj jeszcze jakiś projekt wrzucę, ale późnym wieczorem. Do zobaczenia, cześć! Tu jeszcze tylko dodam, że ta przekładnia kątowa o dosyć dużych rozmiarach no jest idealna do tej mojej zębatki. Tutaj jedynie tulejkę należy dorobić do niej, nie jakąś tam dużą, może nawet z jakiejś rury uda się zrobić patent. No i wygląda ona dosyć solidnie, nie ma praktycznie luzów. No ten luz jest tak minimalistyczny, technologiczny oczywiście, on nie wynika z zużycia, że naprawdę to zrobi robotę. Muszę tu jeszcze odkręcić, zobaczyć, jak tutaj był mocowany silnik na jakimś wielofrezie. Tutaj z drugiej strony jest takie wyjście jeszcze, które będzie no niewykorzystane.
Tylko że to jest akurat już wyjście z tej przekładni. Tutaj mamy wejście na silnik. Ta flansza jest, można ją odkręcić. Tak zresztą też poczynię, żeby zobaczyć, co tam jest wewnątrz. No i działam dalej. Także tutaj na pewno zamocuję silnik od wycieraczek, po to, żeby napędzić oś pionową. No i jeżeli ta przekładnia ma faktycznie 1 do 20, to plus przełożenie silnika od wycieraczek, taka moc spokojnie wystarczy.